Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Tymi słowami wzywał święty Piotr do nawrócenia. Wzywał ludzi wierzących w Boga. Mówił to do Żydów, którzy znali prawo. A mimo to wołał do nich właśnie tymi słowami. Ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Czy te słowa nie powinny być również głoszone dzisiaj? Bo kiedy spojrzymy na współczesny świat, jakże wiele w nim zakłamania, jakże wiele w nim obłudy, fałszu, hipokryzji i wielu jest takich, którym nie zależy wcale na dobru człowieka, na jego zbawieniu, ale często na własnym interesie, na własnym zarobku. Zakłamani wróżbici i twórcy horoskopów próbują kierować naszym życiem. Zakłamani przywódcy sekt obiecują szczęście i łatwą wiarę. Zakłamani właściciele wielkich korporacji dbają o zysk, a nie o człowieka i jego dobro. Zakłamani politycy podążający władzy obiecają złote góry, a nie smak im dobro drugiego człowieka, dobro społeczeństwa. Zakłamani sprzedawcy reklamujący różne buble, którym wcale nie zależy na zdrowiu i szczęściu ludzi, którym sprzedają swoje produkty. Zakłamani sędziowie, którym nie po drodze ze sprawiedliwością. Zakłamani postępowi nauczyciele i pseudonaukowcy, gardzący życiem, wartościami, gardzący człowiekiem. Każdy głosi swoją prawdę, która jemu wygodna, która przyniesie jakiś zysk.
A zatem, moi drodzy, fałszu, obłudy w naszym świecie nie brakuje. Więc może i do nas święty Piotr kieruje te słowa: ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Co jest ratunkiem dla nas? Albo raczej kto? To Jezus, dobry pasterz, któremu zależy na dobru swoich owiec, ponieważ je kocha. Za nie jest w stanie oddać swoje życie. A zatem nie jest jak złodziej, nie jest jak złoczyńca, który wkrada się, aby tylko wykraść coś z owczarni. Nie jest wilkiem, który rozprasza owce i powoduje, że giną i gubią się. Pan Jezus jest dobrym pasterzem. Tylko jest pewien warunek. My musimy znać tego pasterza, znać jego głos i za tym głosem iść. Bo możemy pogubić się spośród wielu głosów tego świata. I wielu ludzi gubi się. Tych, którzy byli ochrzczeni, którzy uważają się za chrześcijan, czasami wierzą w rzeczy, których nie powinny wierzyć. Kierują się różnymi wróżkami. Czasami dają się ponieść różnym naukom, które wcale nie głoszą nauki Jezusa Chrystusa. Jest takie słowo w Biblii: kto mówi, że zna Boga, a nie zachowuje Jego przykazań, jest kłamcą, który sam siebie oszukuje i Boga czyni kłamcą też. A zatem, moi drodzy, potrzeba nam trwać przy Chrystusie, który jest drogą, prawdą i życiem, który jest bramą wprowadzającą nas do życia wiecznego. Tylko On jest prawdziwym Zbawicielem. Tylko Jemu można do końca zaufać. Nie ufaj człowiekowi, który zbawić nie może, poucza nas Pismo Święte. Zatem co robimy, aby umacniać naszą wiarę, aby znać głos swojego pasterza, aby nie pogubić się w życiu, aby iść za nim?
Bo przecież owce znają swojego pasterza. Nie pójdą za obcym, bo nie znają jego głosu. Ci, którzy nie znają swojego pasterza, bardzo łatwo ulegają wpływom innych pasterzy, zwodzących ich na manowce. Trzeba nam bowiem, abyśmy znali słowa, które wypowiedział Pan Jezus. Dlatego tydzień biblijny w Kościele był, abyśmy przybliżali się do Pana Jezusa, abyśmy poznawali Jego słowo, abyśmy je czytali i rozważali w swoim sercu, abyśmy poznawali prawdę, która nas wyzwoli, abyśmy nie dali się uwieść różnym i obcym naukom. Pójście za Chrystusem nie jest łatwe. Przekonuje nas o tym dzisiejsze drugie czytanie z listu świętego Piotra Apostoła do katolików. To się Bogu podoba, jeżeli dobrze czynicie i znosicie cierpienia. Do tego bowiem jesteście powołani. Pójście za Panem Jezusem, posłuchanie Jego głosu, pójście za Nim wiąże się z podjęciem cierpienia, z podjęciem krzyża. Bo ci, którzy idą za Chrystusem, którzy wyznają Jego naukę, często spotykają się ze sprzeciwem tego świata. Często mogą spotkać się z prześladowaniem, z odrzuceniem, z wyśmianiem, z wytknięciem palcami, odrzuceniem, wykluczeniem. Bo jesteś świadkiem Jezusa Chrystusa. Światu nie podoba się ta nauka. Dlatego trzeba nam trwać mocno przy Chrystusie. To jest pasterz, który kocha swoje owce, który oddaje za nie swoje życie. A zatem Jemu można zaufać. On wprowadza nas na zielone pastwiska i odpędza od nas złe wilki. On chroni nas przed szatanem. On daje nam moc i siłę w słabościach. Jeśli nawet doświadczamy cierpień, to On znosi je razem z nami. Ciężar Jego słów jest słodki, a brzemię Jego lekkie.
Jeżeli więc z Bogiem żyjemy, jeżeli prawdziwie naszym pasterzem jest Jezus Chrystus, trwajmy mocno w łączności z Nim. Przez Jego Słowo, przez Jego sakramenty, przez Komunię Świętą, aby w ten sposób ta łączność z Nim była mocna, abyśmy nie pogubili się w dzisiejszym świecie, abyśmy nie ulegli obcym głosom, które prowadzą nas w niewłaściwym kierunku. Pan Jezus poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości. Bądźcie zatem owcami i nawróćcie się do pasterza i stróża dusz waszych. Amen.